Młodzież Wszechpolska, proszę bardzo.
Panie pośle, ostatnimi czasy mamy do czynienia z eskalacją, nazwijmy to, konfliktu w Wielkiej Brytanii, mianowicie Polacy są tam dość, dość często atakowani ostatnimi czasy. Czy uważa pan, że reakcja polskiego rządu, a w zasadzie Ministerstwa Spraw Zagranicznych jest wystarczająca, a może należałoby zrobić coś innego?
Hmm. Ja mam takie trochę ojcowskie podejście do tego. Ja głównie mam pretensje do rządu o to, że e, pozwala na to, że, czy pozwala, czy też działa w taki oto sposób, że Polacy w ogóle muszą wyjeżdżać za chlebem. I, i prawdę mówiąc, tutaj na to zgody nie ma. Te wszystkie prokreacyjne programy, które mają stworzyć iluś tam nowych obywateli w Polsce, doprowadzą do takiej sytuacji, że przybędzie nam tych dzieci, ale w tak zwanym międzyczasie, w związku z tym przykrym otoczeniem dla nas wszystkich, gospodarczym, prawnym, tymi kłótniami, tą atmosferą Rzeczypospolitej, kłótni i swary, spowoduje, że znowu ze dwa miliony ludzi wyjeżdża. I teraz pytanie brzmi, czy lepiej inwestować w coś, co za ileś tam lat da nam trzydzieści tysięcy dzieci, czy nie lepiej siąść od razu i powiedzieć sobie, zmieniamy, robimy rewolucję w podatkach, w zusie, w podejściu do obywatela. Dlaczego nie tak? A wtedy będziemy mieli wszyscy dokładnie szansę. Tymczasem ceny mamy takie same jak na Zachodzie, a niestety uposażenia mamy dwa, trzykrotnie nawet niższe niż na Zachodzie. I to wcale nie jest, to wcale nie jest problem pracodawców, bo oni płacą tyle, ile mogą. To jest problem podejścia i obciążenia płac, obciążeń podatkowych i innych regulacji, które są dla, dla nas wszystkich bardzo uciążliwe i powodują, że wyciska się nas z Polski jak tylko można. Teraz pan premier Morawiecki mówi, dwa miliony Ukraińców przyjedzie do Polski. No przepraszam. To, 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 ten eksodus Polaków z Polski ma być niewstrzymany, tylko uzupełniony Ukraińcami?
Cztery miliardy im wysłali, no to może przyjmą Ukraińców za to.
A pan i, i takie ma, ja właśnie yy, ma pan rację, dlatego że mnie denerwują takie sytuacje, w których yy, wiceminister daje cztery miliardy pożyczki i mówi, nie trzeba oddawać. No przecież mnie krew zalewa, przecież ja płacę podatki. Przecież państwo płacicie podatki. Przecież te pieniądze nie biorą się, nie biorą się z Ameryki. Nam, yy, nam Amerykanie nie przysyłają pieniędzy. Na to trzeba zapracować. Jeżeli się daje pożyczkę, a wiceminister mówi, a najwyżej się nie, nie, nie spłaci, to mnie krew zalewa. No i tu mamy taką sytuację. I z tymi mieszkańcami, uzupełnianiem, o co chodzi tutaj w ogóle? Gdzie tu jest logika? Gdzie tu jest sens działania? Bo ja nie bardzo łapię.